Cześć! Dziś pokażę Wam, w jaki sposób korzystać z usługi S M S S O S w ofertach na kartę i mix. Jeśli chcesz się z kimś skontaktować, a na Twoim koncie skończyły się środki, to możesz skorzystać z usługi S M S S O S. Pozwala ona na poinformowanie innej osoby, że nie możesz wykonywać połączeń ze swojego numeru. Aby ją powiadomić, wyślij wiadomość S M S pod bezpłatny numer osiemset. W treści wpisz numer telefonu osoby, z którą chcesz się skontaktować. Może to być tylko numer w Orange. W sumie możesz wysłać trzy takie wiadomości w miesiącu. Pod podany w S M S-ie numer zostanie wysłana wiadomość z prośbą o kontakt telefoniczny. Więcej o usłudze dowiesz się na portalu orange kropka p l.